Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, kiedy jest najlepszy moment, aby iść spać? W miarę starzenia się nasze nawyki związane ze snem się zmieniają i staje się ważniejsze niż kiedykolwiek, aby uzyskać odpowiednią ilość snu. O której godzinie powinniśmy iść spać po przekroczeniu 70 lat? Czy lepiej chodzić spać wcześniej czy później? Ten artykuł zgłębi naukę o śnie i jego znaczenie dla osób starszych. Zbadamy również, jak odpowiedni czas pójścia spać może poprawić wszystko, od zdrowia emocjonalnego po funkcje poznawcze. Przeczytaj cały artykuł, aby otrzymać profesjonalne porady, jak zoptymalizować swoje sny i żyć zdrowszym oraz bardziej energicznym życiem. Daj mi znać, czy podoba Ci się ten artykuł. Możesz nadal pomagać mi w rozpowszechnianiu wiedzy o starzeniu się. Zasubskrybuj naszą stronę i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnych nowych artykułów. Proszę, skomentuj numer 1, jeśli podoba Ci się ten artykuł, i skomentuj numer 0, jeśli Ci się nie podoba, abyśmy mogli tworzyć lepsze treści. Zaczynajmy. Sen jest fundamentalny dla osób starszych. Modele i potrzeby snu zmieniają się wraz z wiekiem. Osoby starsze często potrzebują mniej snu niż młodsze dorosłe. Zazwyczaj między 6 a 7 godzina snu jest ważniejsze niż całkowity czas snu. W miarę starzenia się cykle snu mogą stać się lżejsze i bardziej fragmentaryczne. Osoby starsze mają tendencję do częstszego budzenia się w nocy z powodu dyskomfortu lub konieczności pójścia do toalety. Nawet jeśli przespali pełne 8 godzin, fragmentaryczny sen może sprawić, że czują się zmęczeni lub mentalnie zdezorientowani. Zmiana jakości snu może mieć znaczący wpływ na zdrowie osób starszych, ich funkcje poznawcze i dobrostan emocjonalny. Osoby starsze, które nie śpią wystarczająco, mogą mieć trudności z koncentracją, pamięcią i podejmowaniem decyzji. Niedobór snu jest również związany z zaburzeniami nastroju, takimi jak drażliwość i lęk, wpływając na jakość ich życia. Szczególnie ważne dla osób starszych jest utrzymanie dobrej higieny snu, aby promować nie tylko lepszy odpoczynek, ale także optymalne zdrowie. Ważne jest ustalenie regularnej rutyny pójścia spać i stworzenie chłodnego, ciemnego i cichego środowiska sprzyjającego snu. Należy także zarządzać ewentualnymi zaburzeniami, takimi jak lęk czy ból, które mogą zakłócać sen. Regularna aktywność fizyczna, świadoma dieta i zdrowy styl życia są również ważne dla snu. Poprawa snu u osób starszych nie oznacza spędzania więcej czasu w łóżku, lecz tego, aby godziny spędzone w łóżku były spokojne, regenerujące i sprzyjające stabilności emocjonalnej, jasności umysłu i ogólnemu dobrostanowi.
Skupienie się na jakości snu i rozwijanie nawyków promujących spokojne noce może pomóc osobom starszym w poprawie zdrowia i funkcji poznawczych, prowadząc do zrównoważonego i spokojnego życia. Określenie idealnej godziny pójścia spać dla osób starszych, szczególnie tych powyżej 70 lat, może być nieco bardziej skomplikowane niż po prostu przestrzeganie ustalonej reguły, chociaż nie istnieje uniwersalnie idealna godzina dla wszystkich. Profesjonaliści zdrowia zgadzają się ogólnie co do znaczenia utrzymania spójnej godziny snu, która dostosowuje się do naturalnego rytmu dobowego ciała. Ten rytm jest wewnętrznym zegarem, który kontroluje cykle snu i czuwania i często zmienia się wraz z wiekiem, wpływając na godzinę, o której najbardziej pragniemy spać. Dla wielu osób starszych ten rytm dobowy przesuwa się na wcześniejsze godziny snu. Osoby starsze mogą czuć się zmęczone szybciej, naturalnie około godziny 21 lub 22, ponieważ w miarę starzenia się potrzebują mniej stymulacji i więcej odpoczynku w nocy. Przy ustalaniu, o której godzinie iść spać, ważne jest uwzględnienie, o której godzinie dana osoba starsza naturalnie się budzi. Chodzenie spać wcześniej zapewni, że osoba skłonna do wczesnego budzenia się będzie mogła uzyskać pełny i regenerujący sen. Chodzenie spać o tej samej godzinie każdego dnia pozwala ciału ustalić regularną rutynę, co pomaga w regulacji wewnętrznego zegara. To przekłada się na poprawę jakości snu. Ponadto chodzenie spać wcześniej pozwala wejść w fazę głębszego snu, trudniejszą do osiągnięcia, jeśli chodzimy spać później. Osoby starsze mogą skorzystać na głębszym śnie, chodząc spać wcześniej, ponieważ mają trudności z wchodzeniem w fazy głębokiego snu, jeśli chodzą spać później. Spanie wcześniej jest również bardziej zgodne z naturalnymi rytmami dobowymi, wpływanymi przez światło dzienne i porę dnia. To może przywrócić zegar biologiczny, umożliwiając lepszy sen i zwiększając prawdopodobieństwo osiągnięcia głębokiego snu. Chodzenie spać wcześniej pozwala także unikać zaburzeń snu związanych ze starzeniem się, takich jak częstsze budzenie się w nocy. Pomaga to również osobom starszym lepiej odpocząć i poprawić funkcje poznawcze oraz fizyczne. Lepsza jakość snu ma pozytywne skutki dla ogólnego zdrowia osób starszych, takie jak lepsza regulacja nastroju, wyższe poziomy energii w ciągu dnia oraz zmniejszone ryzyko chorób psychicznych. Stała jakość snu odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu i poprawie zarówno funkcji poznawczych, jak i dobrostanu emocjonalnego u osób starszych. Ustanowienie rutyny, która obejmuje chodzenie spać wcześniej i zapewnienie odpowiedniej ilości spokojnego snu, może mieć głęboki wpływ na zdrowie psychiczne. Mózg konsoliduje wspomnienia podczas snu, umożliwiając przetwarzanie informacji i doświadczeń dnia.
To może poprawić jasność umysłu, koncentrację i zdolność do podejmowania decyzji w ciągu dnia. Chodzenie spać wcześniej pozwala również wejść w fazy głębszego snu, które są niezbędne do naprawy i regeneracji mózgu. Osoby starsze często czują się bardziej energiczne i pełne życia po przebudzeniu, co może mieć pozytywny wpływ na ich nastrój i postrzeganie życia. Dobry sen pomaga regulować hormony stresu, zmniejsza uczucia frustracji czy lęku, a nawet łagodzi drażliwość. Wszystkie te czynniki mają tendencję do pogarszania się z wiekiem z powodu problemów zdrowotnych lub innych zmian w życiu. Dobry sen pomaga także utrzymać stabilność emocjonalną, umożliwiając mózgowi lepszą regulację i przetwarzanie emocji. Osoby starsze, które śpią wystarczająco, mają tendencję do mniej gwałtownych zmian nastroju i są mniej podatne na uczucie przytłoczenia stresem emocjonalnym dnia codziennego. Regenerujący sen jest niezbędny dla zdrowia osób starszych, ponieważ poprawia zarówno ostrość umysłową, jak i odporność emocjonalną, a także poprawia ogólną jakość życia, umożliwiając prowadzenie zrównoważonego i satysfakcjonującego stylu życia. Rozpoznanie i optymalizacja własnej godziny pójścia spać może znacząco poprawić jakość snu, a w konsekwencji ogólne zdrowie i dobrostan emocjonalny osób starszych. Ważne jest ustalenie regularnej rutyny snu, stworzenie sprzyjającego środowiska do odpoczynku oraz przyjęcie nawyków, które promują spokojny i regenerujący sen. Inwestowanie w jakość snu dziś oznacza dbanie o swoje zdrowie i niezależność na przyszłość. Nie wahaj się szukać wsparcia u profesjonalistów zdrowia, jeśli napotkasz trudności ze snem, i dziel się tymi informacjami, aby pomóc innym żyć zdrowszym i bardziej energicznym życiem. Świadomość i chęć poprawy własnych nawyków związanych ze snem są pierwszymi krokami do optymalizacji swojego zdrowia i jakości życia. Nie przegap kolejnych artykułów, aby uzyskać więcej porad, jak żyć zdrowo i aktywnie również w zaawansowanym wieku. Zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby być na bieżąco z wszystkimi nowymi treściami. Jeśli podobał Ci się ten artykuł, zostaw komentarz z numerem 1. Jeśli Ci się nie podobał, zostaw komentarz z numerem 0, abyśmy mogli tworzyć lepsze treści dla Ciebie. Dziękuję za Twój czas i miłego czytania.